Cześć, witaj na moim kanale. Dzisiaj się sobie trochę pogadamy o temacie może dość kontrowersyjnym, jeżeli lubisz polską muzykę. W sumie nie wiem, czy będzie kontrowersyjny, bo też mam do powiedzenia trochę dobrego, trochę złego. Chyba więcej złego, ale... ale dobre też będą rzeczy. No dobra, zaczynamy. Ja jakoś nie przepadam za polską muzyką, tak naprawdę w większości słucham muzyki zagranicznej, w ogóle nie słucham praktycznie muzyki polskiej z dawnych lat, takiej polskiej starej, praktycznie prawie że wcale tego nie słucham. To nie znaczy, że nie szanuję, bo ja jak czegoś nie słucham i nie lubię, to znaczy, że to nie znaczy, że tego nie szanuję, bo ja szanuję każdą muzykę, nawet disco polo, o czym zaraz sobie powiem. W każdym bądź razie ja ogólnie nie przepadam za polską muzykę, za polską muzyką, e, słucham jej naprawdę rzadko, bo też nie jestem jej fanem i e, dla mnie, ja może nie, nie składam takiego nacisku na teksty, ale jednak e, jak gdy słucham tekstów po angielsku, to, to może to nie jest dla mnie jakiś taki wytyczny właśnie teksty. Nie wiedziałem, jak to ubrać w słowa. Właśnie teksty to nie jest dla mnie taki wytyczny, to znaczy zwracam uwagę na to, czy artysta sam pisze sobie piosenki i po prostu takich artystów bardziej cenię. Ale jeżeli ktoś nie pisze sobie sam piosenek albo ma piosenki głupie, teksty są po prostu takie wulgarne i, i, i płytkie, to po prostu to nie jest yy, yy, punkt, dla którego eliminuję płytę i w ogóle jej nie słucham. Po prostu myślę sobie, no dobra, głupie teksty, ale muzyka fajna, piosenka fajna. Natomiast yy, w języku polskim jednak, pomimo że po angielsku też wsłuchuję się w te teksty, to jednak po polsku bardziej zwracam uwagę na y, teksty i właśnie te teksty złe i kiepskie albo jakieś takie po prostu denne do mnie nie przemawiają i akurat tutaj to jest często taki wytyczny, że czegoś nie lubię, bo ma złe albo kiepskie teksty po prostu. W związku z tym, jeżeli chodzi o polskie płyty, to teksty mnie bardziej rażą po prostu. I to może być taki punkt, dla, dla którego czegoś za czymś nie przepadam, bądź w ogóle nie słucham. No moim zdaniem teksty po polsku dzielą się na niestety dwie kategorie. Dobra, trzy kategorie. Trzecią kategorią są po prostu teksty fajne, przemyślane i dobre. Natomiast dwie inne kategorie są dość kiepskie, bo pierwszą są teksty bardzo proste dla przeciętnego widza, że jakby słuchając piosenki nie masz żadnych przemyśleń, bo wszystko masz podane na tacy i wiesz, o czym już jest tekst. Yy, I są to często teksty piosenek typu disco polo, czy, czy no, coś takiego.
Natomiast drugim typem tekstów są piosenki, które mają być niby artystyczne, niby nie są podane wprost, tylko jakieś przenośnie, które są bardzo podobne. Ja nie chcę teraz cytować żadnych takich tekstów, ale teksty w stylu dzielę coś na pół, albo nie wiem, jakiś tam poskładam most, czy pokonam sztorm. W tym przypadku nie chodziło mi o Cleo, bo lubię piosenkę Sztorm, ale... Ale to są oklepane teksty. I to są teksty często o niczym. Jakby na zasadzie artysta pisze tylko po to, żeby były rymy, żeby był nowy hit. Nieważne, czy, czy piosenka będzie o czymś, z jakimś przesłaniem. Nie, po prostu żeby się rymowało i żeby było takie miłe dla ucha i łatwe do zapamiętania. No, no cóż. Yy, trzecią rzeczą, o której chcę powiedzieć, jest muzyka disco polo. Ja absolutnie takiej muzyki nie słucham, ale co nie oznacza, że jej nie szanuję. Moim zdaniem każda muzyka, która ma choć przynajmniej dwie osoby, albo jedną osobę, jakiegoś fana, jakieś zapotrzebowanie, nawet właśnie wśród jednej osoby powinna istnieć, bo jeżeli ma sprawiać przyjemność tej jednej osobie, to czemu ma nie istnieć? I są osoby, które o, ja nie słucham disco polo, to moim zdaniem disco polo w ogóle przez, powinno przestać istnieć. Ja może nie słucham, ale ty może słuchasz i słuchaj sobie. I właśnie powinno, powinno istnieć, dlatego że, że ktokolwiek inny lubi tego słuchać. Nie jesteśmy pępkami świata, więc jak coś nam się nie podoba, to nie znaczy, że innym może się nie podobać, bo, bo właśnie taki przeciętny Kowalski może powiedzieć, że disco polo jest fajne, jak sobie słucham gdzieś tam na działce, a nie wiem, a Daria Zawiałow, o której zaraz powiem, yy, jest po prostu denna i nie rozumiem jej tekstów. I okej, ja też szanuję disco polo pod względem imprez. Mój tata jest fotografem, w związku z tym yy, robił zdjęcia na wielu ślubach. I były też takie śluby, takie bardziej ambitne, w których y, państwo młodzi mówili, że nie, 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 bez żadnego disco polo, bo to ma być ambitny ślub. Ale po czasie jednak orkiestra się pytała, bo ludzie się nie bawili i orkiestra się pytała, to co, może zagrać to disco polo? I co? I słuchajcie, i wtedy było wszystko zupełnie inaczej i ludzie się bawili do disco polo, bo na właśnie takiej ty- imprezy typu jakieś sylwestry czy yy, śluby, właśnie taka muzyka sprawdza się najlepiej. Dużo osób y, to zna, jest najłatwiejsze do tańca, bo trudno byłoby właśnie tańczyć do takiej Darii Zawiałow, o której zaraz powiem.
Więc tu naprawdę disco polo się sprawdza. Ja tego nie słucham, ale jeżeli ktoś słucha, no to w sumie fajnie, bo jakbyśmy wszyscy słuchali jednej muzyki, to, to by było nudne. Świat potrzebuje właśnie takiej różności i, i, i potrzebne są zarówno różne zawody, jak i różne, jak i różne upodobania, różne opinie. A to by byłoby nudne, gdybyśmy wszyscy byli tacy sami. Dobra, i co mam, co już powiedziałem? Powiedziałem o podziale tekstów, powiedziałem, co sądzę na temat disco polo, no to teraz powiem o płytach, które naprawdę lubię i o polskich artystach, których naprawdę cenię. Cenię sobie y, muzykę alternatywną, polską, jest naprawdę dobra, lubię takich artystów, na przykład y, cenię Dawida Podsiadło za to, że robi w sumie muzykę niekomercyjną w sposób komercyjny, bo on pomimo tego, że jego tak naprawdę pierwsze dwie płyty są, o trzeciej się nie wypowiem, bo jeszcze jej nie mam, ale pierwsze dwie płyty są naprawdę niekomercyjne, to jednak są komercyjne i to jest, to jest dla mnie, dla mnie fenomen. Właśnie robić muzykę niekomercyjną dla tak wielu osób, bo on sprzedaje ponad sto tysięcy y, y, kopii fizycznych w ogóle płyt, co jest, co jest w tym świecie po prostu niesamowitym wynikiem i jest jednym z bardziej popularnych artystów w Polsce, polskich. Natomiast ja cenię sobie najbardziej trójkę artystów polskich, takich jak: na pierwszym miejscu jest Daria Zawiałow, którą naprawdę, to jest jej druga, drugi album Helsinki, moim zdaniem lepszy niż Akysz, chociaż Akysz ma lwy, które uwielbiam, ale jednak, ale jednak Helsinki wygrywają. Byłem na podpisywaniu, mam autograf w środku, nie chce mi się pokazywać, ale mam. Ogólnie naprawdę z tego, co, co słuchałem wywiadu Darii właśnie podczas spotkania w Empiku podpisywania płyty, naprawdę osoba bardzo taka y, spokojna i fajna. Bardzo przyjemnie mi się słuchało tego wywiadu. I jest to naprawdę dobry album pod względem tekstowym. Nie jest na pewno nudny. W każdym bądź razie polecam. Yy, znam tracklistę na pamięć, ale tak sobie tu wybrać szybko, żeby polecić. Yy, Kryzys wieku naszego jest naprawdę świetny. Nie dobije się do ciebie, pomimo że to jest singiel. To jak już, jak już wypuściła jako singiel, myślę sobie, wow, to jest świetne. I po prostu po trzech przesłuchaniach znam już całość na pamięć i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry singiel. I jedna z lepszych piosenek z płyty tak naprawdę. Yy, Gdybym miała serce jest naprawdę fajne. Helsinki, tytułowa piosenka i jedyny utwór na płycie w języku angielskim, czyli Winter is Coming, również jest naprawdę fajny, polecam. Ogólnie polecam tą płytę, ale Kryzys wieku naszego i Nie dobije się do ciebie to jest po prostu, to jest sztos, jak to się mówi popularnie. Teraz będę popularny.
Drugą y, artystką i drugim albumem, który naprawdę cenię, jest album Discordia Natalii Nykiel. I jest to jej drugi album, y, który pomimo że posiadam pierwszy, to jednak pierwszy Lupus Electro nie zrobił na mnie takiego wielkiego wrażenia, kiedy, kiedy go słuchałem. No wiadomo, są fajne piosenki. Na, na przykład Nie On jest naprawdę... Nie On, tak? Tak, Nie On. Siódma piosenka na płycie jest naprawdę, naprawdę fajną piosenką, chyba moją ulubioną, z tego co mi przychodzi teraz do głowy. W każdym bądź razie jakoś tak byłem sceptycznie nastawiony do tej artystki, natomiast przy premierze Discordii akurat trafiła mi się taniej, w antykwariacie kupiłem i już przy pierwszym przesłuchaniu myślę sobie, wow, to jest tak dobry album, to jest tak dobra właśnie elektronika, tak dobre teksty. Fala to jest absolutny numer jeden, ale także Przeddzień, y, Total Błękit wydany jako singiel jest naprawdę dobry, y, Stamina jest naprawdę fajny, Pokój pięć, Give Me Some More, ale też polecam utwory z wersji deluxe. Naprawdę dobry album, porządna elektronika, yy, dzikie techno w fali, ale właśnie za to kocham Natalię Nykiel, nie boi się eksperymentować, wychodzić ze strefy komfortu i to jest płyta popowa, yy, no jednak chyba można uznać ją, zaliczyć do, do popu, która wychodzi przed szereg tych innych wokalistek z nijakimi tekstami i z podobnymi piosenkami i serwuje coś tak niekomercyjnego. Ogólnie dla mnie najgorszą piosenką właśnie z płyty jest Spokój, który promował płytę i wtedy sobie pomyślałem, mmm, kolejna mdła piosenka, ale gdy się włącza całą płytę, to można wymazać tą jedną piosenkę, a cała reszta bije po prostu na głowę wszystko. Świetny album. Trzecią płytą jest płyta Sarsy, Pióropusze. Też jak widać tutaj jest autograf, też byłem na podpisywaniu płyty i w sumie zabawne jest to, że zarówno Darii Zawiałow, jak i Natalii Nykiel, jak i Sarsy najbardziej podobają mi się płyty drugie. W przypadku Sarsy również tak jest. Pióropusze jest to dla mnie zdecydowanie najlepszy jej album, album eksperymentalny, album, w, których, w którym, na którym wychodzi ze swojej strefy komfortu i naprawdę miesza tak dziwne style. Yy, posiadam jej w swojej kolekcji wszystkie trzy płyty, Zapomnij mi, yy, Pióropusze i najnowszy album Zakryj. I moim zdaniem właśnie Zakryj jest najsłabszy. Takie trochę rozczarowanie, jest najbardziej dla mnie taki właśnie popowy i taki oczywisty. Zapomnij mi jest fajny, ale to jest taki dopiero początek, natomiast Pióropusze, to co ona tutaj odwala, takie rytmy jak ona tutaj nam serwuje i taką wybuchową mieszankę, Jest naprawdę dobrym albumem, polecam naprawdę wszystkim. Teraz może trochę mniej lubię Sarcę, szczerze, przez właśnie to, że bierze udział w jakichś różnych w takich, nie wiem, Sylwestrach, jakichś tych innych, festiwal w Opolu, jakieś takie badziewie, tu w reklamie, moim zdaniem niepotrzebnie. Jej muzyka broni się sama, ma swoje grono odbiorców i, nie, i powinna się właśnie trzymać yy, swoich właśnie takich, właśnie tego, muzyki, przede wszystkim muzyki. I jest to album w sumie nie, taki nie do końca komercyjny, jak na przykład trzeci Zakryj. Yy, I piosenki, które mogę tutaj specjalnie polecić, no cały album kocham, ale yy, Ty nie, bo jest świetny, Ucieka, szósta piosenka na płycie, nie wiem co to znaczy i nie wiem jak to się czyta, ale Ra Bronx, Rach Bronx jest naprawdę dobry, Nie tańczysz świetny, Egoizm, te dwa utwory po angielsku Oh Say, Hey You też są genialne, ale także single Pióropusze i Motyle i Ćmy są po prostu piękne, więc, więc naprawdę polecam cały album. No standardowo najgorsze są dla mnie Bronię się i Volta, bo są takie po prostu najbardziej mainstreamowe i takie... Ale też są fajne, ale też są dobre, też są dobrymi singlami, tylko po prostu najmniej lubię z płyty. I Furia. Furia jest po prostu idealnym zakończeniem płyty. No w tym przypadku nie zakończeniem płyty, bo ja mam wersję empikową, na której później są jeszcze trzy inne utwory, ale wyobraźmy sobie, że to jest zakończenie płyty, to bo standardowej edycji jest to zakończenie płyty. To jest naprawdę dobrym takim pazurem, który właśnie daje takie wyobrażenie, co będzie na trzeciej płycie, która niestety nie spełniła dla mnie do końca oczekiwań, ale mam nadzieję, że przy czwartej powtórzy właśnie to, co były Pióropusze. Czwartą osobą, której nie mam płyty, ponieważ płyty jeszcze nie wydała, jest Agata Dziarmagowska, którą naprawdę lubię. Nie przepadam za jej piosenkami y, jako Agata Dziarmagowska. Blisko mnie i Mogę wszystko, nic nie muszę to właśnie takie oklepane piosenki dla nastolatek i w ogóle, no nie moje klimaty, ale y, to, co pokazała od Kawaii i w Cool eight i w Drogich Zabawkach potem i u tego, u takiego rapera, jak on się nazywa, no ta naj... w Placebo po prostu, Adi Nowak, o, z Adi Nowakiem to co, to co po prostu pokazała swoje umiejętności w Placebo, to ja naprawdę czekam na tą płytę, nie mogę się doczekać po prostu tej płyty i jest to smutne, że przez tak długi czas praktycznie miała tak pro, takie problemy chyba z wydaniem tego. Ja śledzę wszystkie wywiady yy, z nią, czekam po prostu na tą płytę od trzech lat, od, od momentu wydania Kawaii. To jest chyba w dwa tysiące siedemnastym wydała Kawaii, z tego co pamiętam.
Chyba w maju, w maju siedemnastego. W każdym bądź razie mam nadzieję, że płyta będzie w tym albo w kolejnym roku i też kanał na YouTubie naprawdę jest fajny, taki właśnie szczery i, i taki zrobiony z jajem, w związku z tym jest to czwarta artystka, którą naprawdę lubię. No i co? I filmik wyszedł długi, bo się rozgadam, bo jak wezmę na tapetę y, muzykę, no to, no to właśnie takie są efekty, że ględzę już przez piętnaście minut, w związku z tym bez przedłużania, bez przedłużania po prostu się z wami żegnam. Dziękuję jak zwykle za oglądanie i kolejne filmiki nadchodzą. Też pewnie będą o muzyce, bo jeszcze chcę omówić trochę, mam trochę niespodzianek. No, będzie się działo, no i te muzyczne soboty w każdą sobotę, w których już tak recenzuję, tak, tak już po prostu każdą, każdą płytę, to co, to co w danym momencie mi wpadło w danym tygodniu, ale, ale z tego co ja widzę, to tu wszystkie filmiki są o muzyce, w związku z tym naprawdę lubisz, musisz lubić muzykę, żeby, żeby zostać na, na tym kanale, albo lubisz słuchać takich, takich po prostu dziwnych freaków jak ja, jak to się mówi. W związku z tym dziękuję ci jeszcze raz, no i pa, bo już i tak, i tak wyszło długie.